Diagnostyka obecnie wspomagana jest najnowszą aparaturą światowego poziomu, którą Państwo widzicie za moimi plecami. Badania wykonywane są na bardzo zautomatyzowanym sprzęcie. W tej chwili diagnostyka posiada na przykład najdłuższą linię taką zautomatyzowaną w Europie. To zwiększa dostępność, zwiększa jakość wykonywanych badań laboratoryjnych. W takim laboratorium, jak tutaj Państwo widzą za moimi plecami, wykonujemy dziennie powyżej osiemdziesięciu tysięcy badań.
Głównym elementem automatyzacji w naszym laboratorium jest linia automatyczna firmy Abbott, której elementy znajdują się za moimi plecami. Linia automatyczna jest to system połączonych ze sobą modułów, które rozpoznają, wirują, odkorkowują próbówki, następnie transportują je na analizatory, gdzie wykonywane jest właściwe oznaczenie, a następnie są one porcjowane, ponownie korkowane oraz transportowane i archiwizowane do lodówek, które po określonym przez nas czasie wyrzucają je, wyrzucają probówki do utylizacji. Proces jest w stu procentach zautomatyzowany. Rolą diagnostów, techników oraz technologów jest jedynie nadzór nad probówkami i ewentualnie wykluczanie probówek, które z jakiegoś powodu nie mogą zostać włączone w cykl transportu za pomocą automatyzacji. Wykonujemy dziennie około pięćdziesięciu tysięcy badań i wykorzystujemy do tego między innymi linię, o której już wspomniałem, która jest jedną z najnowocześniejszych tego typu linii w Europie, a także systemy sorterów tak zwanych wolnostojących firmy Atras oraz firmy Beckman. Pozwalają nam one również na wstępną segregację probówek, przyjmowanie ich w naszym wewnętrznym systemie e-Lab i to przyjmowanie nie tylko probówek transportowanych w temperaturze lodówkowej czy też pokojowej, ale również materiałów mrożonych bez ryzyka tego, że próbki ulegną rozmrożeniu. Laboratorium w Krakowie dysponuje najnowocześniejszą technologią laboratoryjną, która w niczym nie ustępuje laboratorium Europy Zachodniej, a w wielu obszarach wręcz wyznacza standardy medycyny laboratoryjnej.